No, u mnie nawet drzwi nie przechodzili, ci powiem.
Wychodzą tu, no, na środku.
Jak pomóc, to od razu mów, bo ja mam...
Cały czas instant kill jest stary, no to kurwa. Jeden się kończy, drugi się zaczyna. Max ammo by jakieś dali.
Na razie niepotrzebny.
No. Mile widziane było. Mam jeszcze 50 pestek z tego karabinu. Ty masz więcej?
Ja mam 300.
Aha. No to mnie najwyżej zmienisz.
To mów, tylko żebyś wcześniej, nie?
No. Zalustruję sobie, może będzie ten drugi broń, ta druga broń. No ni chuja.
Ja wiem. Mów, ale broń.
Ale chujnia, chujnia bronię. Mam max ammo. Przeładuj sobie.
Uważaj plecy.
Jak plecy, kurwa? Ty. Jak pilnujesz, prezes?
No to
No i już jest po ptokach, kurwa. A żeś dojebał.
czemu? Co ty pierdolisz?
Nie muszę przeładować tamtą, kurwa. Jak przeładuję tylko tę śmiałkę? Jak on pół godziny się przeładowuje.
Uważaj plecy znów.
Łataj dziury, łataj! Stój koło tej i łataj. Żeby nie wchodzili następni.
Kurwa, prawie mnie zajebali. Dostanę chyba. Muszę przeładować.
Tak, idę do drzwi.
Dobra. Kurwa, no jak ty pilnujesz z tyłu, ty, prezes?
No dobra, puszczę. No kurde.
No jak kurde, jak żeś to pilnował, ty, z tyłu?
<laughs>
No. Trzeba mówić, że wcześniej, że uciekają ci albo coś. A nie, jak kurwa już mnie napierdala po plecach.
Jak ja zobaczyłem, że on do ciebie idzie dopiero ty.
I tutaj tylko te taśmioki ratują sytuację, nie? Bo nie trzeba je często przeładowywać. Kurwa. Chodź do okna, chodź do tego. Chodź do głównego wejścia.
Te?
Bo mi włażą. Ciupaj taśmioka, ja przeładuję.
Dobra.
Ciupaj, ciupaj.
Dawaj teraz ty.
Czekaj, bo tutaj mi wchodzą tak samo. Ej, kurwa! Ale żeś odjebał, teraz ty żeś poszedł w chuj.
No co jak ja ładowałem, mówię teraz ty.
No kurwa! Wielka buma.
Mówię teraz ty, to czyli ja nie mam naboi.
No to mam lecieć od razu, myślisz, że ja kurwa ja strzelałem tutaj, bo wchodzili na mnie.
No.
Teraz ty i poszedł w chuj, ty. Dobry, dobry. Dobre. Dobre to było.
No to co, miałem stanąć sobie i czekać, aż mnie zajebią. No, <laughs> no po.
Wcześniej się mówi, nie? Że o, kończy ci się coś, zamień mnie, a nie kurwa. Ja bym tam nie strzelał, kurwa. A nie, ty powiedziałeś, jak już było po fakcie, kurwa.
O, ty jest ten. O, coś fajnego mam.
Co masz?
Mam dwie maszynowe.
No, pasowałoby tak najlepiej.
W jednej mam 500 naboi.
Ja mam tego raligana, ale on tak naprawdę tutaj to w dupę sobie go mogę wsadzić. Za wiele mi tutaj nie pomoże.
Zobacz, co masz tu. Mam to i to.
No, ta druga jest lepsza, no. Dobra, pilnuj, pilnuj. Małpek nie masz? Nie masz, nie? Trzeba będzie zostawić jednego teraz, bo już się robi gorąco i małpki jakieś naruchać albo coś.
No będę przeładowywał zaraz.
No kiedy?
No, mów kiedy. Już. Zmień mnie, bo kończy mi się ammo.
No dawaj, dawaj, no, zmieniam.
Dobra. Dobra. Dobra.
Dobra, zaraz, zaraz zmiana.
Bo już z tyłu wychodzą.
Dobra, weź drzwi.
No to chodź, ale pilnuj tyłu.
Albo dobra.
Pilnujesz tyłu?
Nie daję. No próbuję. To nie jest takie łatwe.
No nie, nie. Dasz radę tu iść na chwilę do mnie?
No, na chwilę.
No to stań chwileczkę.
Czekaj, czekaj, bo nie mogę.
Bo mnie zajebali prawie już.
Kurwa, ja też nie mam naboi. Ale na chwilę.
Kurwa, tak samo? Napierdalasz?
Kurwa, ale się katu.
Ja nie mogę przeładować. Dobra, już koniec chyba.
Dobra, ładuj, ładuj.
Zostaw ostatni to jest.
Czekaj, przeładuję broń.
Ja sobie zmienię tego Raligana na coś innego chyba.
Ja mam dwie dobre, tylko że długo się ładuje.
No, to jest przejebane, nie?
Czekaj, pozmykam te.
No to chuja daje. Tu na respie można zamykać, a tam to chuja.
No. Ty, mam 100 bani. <laughs> Aż masz więcej zrobić?
No, no.
Bo ten raz nie ten kadłubek, kurwa. Zabiję cię. No i zabił mnie. <laughs> Też nie uratuj.
No to fajnie. Kadłubek już jest, czy nie?
Nie, nie, ale uratuj mnie.
Czekaj, spróbujemy zrobić kadłubka może.
Religana możesz mi strzelić. I ciebie zajebie ty. Nie tobie zajebie ty. Ratuj mnie szybko, ty, bo...
Musiałem go zabić.
<laughs>
Musiałem go zabić, bo kurwa bym dostał, nie zrobiłem kadłubka. Chodź tam na respie, tam u siebie, zamykamy te.
To zamykaj, jak tu stoję.
Zobacz, co mam tam w paczce.
Gówno.
Aha, no to wszystko jasne.
<laughs> Nie.
Mało mam amunicji trochę.
No ja mam, ale kurde. To robi się ciepło, ci powiem trochę.
A dwa te właśnie pasowałyby.
Więc nie padają tak, wiesz, na cios, ale w głowę.
No nie, no nie, nie, właśnie w głowę trzeba.
Trochę ogarniam, ale kurde. Czasami trzeba ładować. To jest pojebane. Ty, albo dobra, ja zmienię broń na drugą. To będzie spoko.
Kurwa, trochę mi tutaj wjechali, ale kurwa.
O, kabumek, dobra, dobra jest.
No.
O, ja... Zobacz, zobacz, ale ciśniemy. Jeden przodzie.
Ciśnij, ciśnij. Ciśnij, czekaj, zamknę ja najpierw. A potem się zalosuję. Kurwa, długo to ładuje. Szybkie łapka to tak. A tak, bez szybkich łapek to jest trochę chujnia, nie?
<laughs> O, znów jest instant kill. Ale kurde, nie wezmę go. Ja cię kręcę, ale sieka. Ja pierdolę. Uhu, kurwa, zmieniam broń. O stary, ale sieka. Ty, zmień mnie.
No.
Może.
No to chodź, uważaj, bo tam wychodzą z jednego okienka.
Nie dasz rady.
Dobra, dobra, idź tam na lewo, bo wychodzą z jednego okienka.
Stary, ale sieka. Dobra, dobra, dobra.
Co to mnie zajebało?
Ty, no nie gadaj.
Ty.
No na pewno nie z tyłu.
Dobra, mam railguna, to będę napierdalał w przodzie, spoko.
Szybko, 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 dobra, dobra, dobra. Dobra. Dasz radę?
No, spoko, spoko.
To już nie ma naboi.
Trochę przeładowuję.
To runda, a runda poszła.
Kurwa.
Kurwa, no.
No.
Może ostatnie dwa magazynki mam tego, wiesz. Tego. Chuj. Przejebane ci powiem.
Zostawić trzeba jednego teraz. Bo tam wchodzą już, ty. Wchodzą tam z tyłu. Ej.
No to co tam, tak? Wezmę, bo to nie mam naboi.
No.
O kurwa, ty zablokowałem, uważaj tył.
No jak uważaj tył, no mówiłem ci, kurwa. Ole pierdolę, ogień żeś wziął. To już po chyba będzie.
Kurwa, wszędzie czerwono.
No bo napierdalasz tym ogniem, ty. Czerwono ci. Kurwa, wziąłem instant killa i max ammo. Ale nie, ale padłem. Czekaj, max ammo może wezmę jeszcze. Ale masz instant killa, to napierdalaj.
Dawaj, dawaj, zabijaj ich, zabijaj, ja ratuję.